Artur nisko! Artur nisko!
Kategoria U dziesięć trzydzieści cztery kilogramy, miejsce pierwsze Kuba Krawczyk, miejsce drugie Izyczek Mieszko, miejsce trzecie Julian Kaczor.
Przechodź gardę, przechodź gardę. Patrz się na przeciwnika zawsze, na mnie się nie patrz. Przechodź mu nogi, idź na dosiad. Omijaj nogi, dobrze. Omijaj, omijaj nogi, dobrze, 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 wciskaj kolano. Leż na nim, przodem, przodem do niego, dobrze, przodem. Wstawaj do góry, Artur, i przerzucaj nogi, przerzuć mu nogi, dobrze.
Kaczor Julian, trzecie miejsce, prosimy na podium.
Połóż się na nim, połóż się na nim, Artur, połóż się na nim, dobrze, Artur, połóż się na nim. Artur, połóż się na nim. Dobrze, i teraz wyciągaj nogę. I teraz prawą ręką wyciągnij sobie nogę, dobrze. Bardzo ładnie, wyciągaj, powoli. Nie przewróć się i się nie śpiesz, wyciągnij sobie tą nogę. Nie wstawaj do góry, Artur, wyciągnij, dobrze. Artur, jeszcze raz wyciągaj kolano. Wyciągnij kolano, Artur, pomóż sobie ręką, dobrze, bardzo ładnie. I na dosiad, i na dosiad. Dawaj, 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 do góry, wstawaj do góry. Obchodź mu nogi, ob... i za plecy, za plecy. Artur. Artur!
Kategoria U dziesięć trzydzieści osiem kilogramów, miejsce pierwsze Bebak Sawery.
Artur! Dobrze, bardzo ładnie. I przechodzisz, przechodzisz. Przechodź, przechodź mu, Artur, nogi. Rozpinaj łokciem, rozpinaj łokciem, Artur. Artur, nie daj się przewrócić. Przechodź mu nogi i na dosiad, i na dosiad. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, przechodź mu. Dobrze. Artur, nie patrz się tam, tylko na przeciwnika. Dobrze.
Kategoria U dziesięć czterdzieści dwa kilogramy, Miąsko Jan, miejsce pierwsze, prosimy na podium.
Przodem do niego. Patrz się na niego. Artur, musisz być... Dobrze, dawaj do góry, dawaj do góry.
Następny zawodnik Pieszczek Dominik, prosimy na podium. I następny zawodnik Karaś Jakub. Miąsko Jan. U dziesięć czterdzieści dwa kilogramy Newaza. Miejsce pierwsze, prosimy na podium. Pieszczek.